Czwartek, siódmy dzień sierpnia, jesteśmy w warszawskim Uniku, gdzie czeka nas rozmowa z zawodnikiem UFC kategorii średniej Robertem Bryczkiem, który już za niespełna miesiąc zawalczy w Paryżu po raz drugi dla największej organizacji MMA na świecie. Robert, przede wszystkim dziękuję za to, że znalazłeś czas, żeby porozmawiać, bo dawno nie mieliśmy tej okazji, tej przyjemności, żeby pogadać, ale teraz okazja jest słuszna, no bo druga walka na horyzoncie, także witam Cię serdecznie i dziękuję za Twój czas.
Ja również dziękuję, witam wszystkich i tak zgadza się, druga walka już 6 września, czyli za niespełna miesiąc.
No właśnie, wracając troszkę do chronologii zdarzeń i też do tego, jak wyglądał ostatni okres, bo szukałem aktualnych rozmów z Tobą gdzieś w internecie, na YouTubie, na stronach, szukałem, czy ktoś wywiad robił i takiego wywiadu nie znalazłem, z czego to wynikało, że gdzieś troszkę medialnie się w ostatnich miesiącach, a w zasadzie nawet i w tych ostatnich kilkunastu miesiącach schowałeś.
Myślę, że ja się nie chowałem jakoś specjalnie, to wynika z tego, że po prostu czekał mnie długi rozbrat z klatką. Przegrana debiutancka walka, później wypadnięcie przez kontuzję na gali w Manchesterze i łącznie zrobiło się ponad rok przerwy. Dlatego też myślę, że ten medialny szum opadł naturalnie.
Robert, druga walka na horyzoncie, natomiast już piąty rywal w UFC, bo ty zawodnikiem UFC już jesteś od no, chyba blisko 2 lat. Wtedy podpisany kontrakt na walkę z Jacobem Malkounem. Do tej walki nie doszło we wrześniu 2023 roku. Później planowana walka z Albertem Durajewem w lutym też nie doszła do skutku, ale doszła do skutku walka z Ihorem Poterią. Ta walka odbyła się dawno, natomiast wracając troszkę do tego pojedynku, jedno pytanie na temat tej walki. Dlaczego twoim zdaniem ta walka wyglądała tak, a nie inaczej? Czy gdzieś presja tego debiutu w największej organizacji MMA na świecie, którą wskazywało wielu fanów, mogła tutaj mieć znaczenie?
Myślę, że po części tak, aczkolwiek tak jak wspominałeś, było bardzo dużo zamieszania, dużo zmian rywali, począwszy od Malkuna, przez Durajewa, później po drodze był jeszcze kilku innych rywali, ostatecznie stanęło na Ihorze, więc myślę, że mogło to wpłynąć troszeczkę na przebieg walki. Same przygotowania oczywiście były ukierunkowane pod zupełnie 180 stopni innego przeciwnika i stylistycznie, i warunkami fizycznymi. I myślę, że przełożyło się to także na walkę, ale poczyniłem bardzo dużo zmian, ciężko pracowałem w tym czasie, kiedy nie walczyłem. Uważam, że zrobiłem duży progres i myślę, że to zaprocentuje w najbliższym pojedynku.
W lipcu miałeś bić się z Leroyem Duncanem, do tej walki nie doszło. Jakbyś mógł powiedzieć, jakiego rodzaju to była kontuzja, bo ona wymagała zabiegu operacyjnego, co się wydarzyło i dlaczego ta przerwa była tak długa?
No tak, to była kontuzja kolana, która wymagała zabiegu operacyjnego. No i wiadomo, okres rekonwalescencji, powrót do formy, to trochę czasu zajmuje.
Później czekałem oczywiście na debiut, sądziłem, że będzie on szybciej, przeciągał się, ale ostatecznie finalnie mamy 6 września, z czego też się cieszę, tym bardziej, że jest to gala w Europie, we Francji i dwóch Polaków też na karcie, więc mam nadzieję, że to będzie polska noc.
Jak pojawiła się ta informacja, że UFC wraca do Francji, to powiedziałeś sobie, że to jest fajny termin, fajna gala, tam bym chciał zawalczyć, czy było ci kompletnie już obojętne gdzie i z kim, tylko byle wrócić do oktagonu?
Tak, początkowo chciałem po prostu wrócić jak najszybciej do oktagonu, byłem głodny tej walki, jestem nadal. Ale w momencie, kiedy UFC wrzuciło plakat i pojawiła się gala we Francji, no to tak zaświeciło się w głowie lampka, że to byłoby świetne też miejsce do powrotu, tym bardziej, że jest to Europa.
Brad Tavares to twój najbliższy rywal. Doświadczenie, jeśli chodzi o organizację UFC, kolosalna różnica, bo to będzie twoja druga walka i jego, jak się nie mylę, 26 bądź 7. No właśnie, jak ty oceniasz Brada Tavaresa i czy to była pierwsza propozycja, czy to był pierwszy rywal, którego UFC ci zaproponowało na tę galę?
No tak, to był pierwszy rywal, jakiego dostałem w propozycji od UFC. Nie zastanawiałem się długo, zgodziliśmy się od razu na pojedynek, bo uważam, że jest to duże wyróżnienie mnie ze strony organizacji. Tak jak wspominałeś, bardzo doświadczony rywal, utytułowany, jego 27. walka w organizacji. Domyślam się, że pewnie nie będę faworyzowany, ale no uważam, że jest to ogromna szansa dla mnie i widzę tutaj dużo luk w jego grze, które mogę wykorzystać ze względu też na styl walki. Uważam, że może mi stylistycznie być dla mnie po prostu wygodny.
No właśnie, jestem ciekaw, Robert, jak ty byś go scharakteryzował, bo to jest zawodnik, który ostatnio wygrywał z Krzyśkiem Jotko przed czasem. To jest jego ostatnie zwycięstwo i to było chyba 7 lat temu, albo 5 lat temu, 2021 chyba, przepraszam, 4 lata temu. Później wygrane tylko decyzjami sędziów. Ty jesteś gotowy i tak zakładasz, że to będzie twarda 15-minutowa walka, czy znajdujesz jakieś luki w jego grze, gdzie możesz poszukać w tym pojedynku skończenia?
Oczywiście widzę luki, ale zakładam 15-minutowy bój, ciężki, na to się szykuję. Przynajmniej walcząc wcześniej dla organizacji Oktagon, nastawiałem się na długie, ciężkie walki na pełnym dystansie i kończyłem je szybko. A debiutując dla UFC nastawiłem się, że wyjdę i po raz szósty z rzędu wygram przez nokaut w pierwszej rundzie. No i niestety nie potoczyło się to po mojej myśli, więc zakładam, że walka będzie ciężka. Jak się okaże, jaki będzie scenariusz już finalnie, no to pokaże sama walka.
Przygotowania, o nich słów kilka. Warszawa, odwiedzasz Nemezis, tutaj Unik, gdzie się aktualnie znajdujemy. Tutaj chyba główne przygotowania, tak możemy powiedzieć. No i oczywiście Bielsko-Biała. Tak to wygląda. Dlaczego tak? Czy jesteś po prostu gdzieś przyzwyczajony do takiego cyklu, że spędzasz część czasu w Bielsku, część czasu w Warszawie? Jak to wygląda z twojej perspektywy?
No tak, zazwyczaj łączyłem przygotowania w Bielsku Białej i Warszawie.
Na ten moment większość część przygotowań spędzam w Warszawie ze względu na team i sparring partnerów, których tutaj mam bardzo dobrych. Oczywiście do Bielska-Białej również przyjeżdżam, bardziej w celach regeneracyjnych lub po prostu dorabiam jeszcze jakieś treningi takie pokroju przygotowania fizycznego, ale niezmiennie jak od zawsze reprezentuję klub zarówno i z Bielska-Białej Impact, którego jestem założycielem, i obecnie Unique Fight Club w Warszawie.
Tutaj treningi, tak jak powiedziałeś, jest z kim trenować, jest z kim porobić. No właśnie, to na czym, czy to jest podzielone miejscami na to, co robisz, czyli na przykład gdzieś robisz konkretnie zapasy, gdzieś brazylijskie jiu-jitsu. Wiemy, że w Nemesis ten nacisk na te partery, na parter jest bardzo mocny. Tak to wygląda, czy raczej wszędzie przekrojowo, ale lubisz zmieniać miejsca, trenować z różnymi zawodnikami?
Głównie przygotowuję się w Uniku i tutaj mamy zarówno bazę zapaśniczą, jak i parterową, a przede wszystkim stójkową, kickbokserską, szczególnie ze względu na to, że mój przeciwnik jest też kickbokserem, więc większość treningów robię tutaj. Oczywiście są miejsca, w których dorabiam też inne płaszczyzny, ale to bardziej okazjonalnie. Natomiast u siebie w Bielsku Białej, no to wiadomo, z racji tego, że jestem tam raczej na weekendy, teraz w tym głównym okresie przygotowawczym, no to nieco rzadziej, ale tam bardziej treningi po prostu fizyczne lub parterowe.
Kiedy wybierasz się do Francji, bo tutaj odchodzi ten aspekt aklimatyzacji, o którym tak wielu zawodników wspomina. Tak jak powiedziałeś, walka w Europie, tej aklimatyzacji nie potrzebujesz, także jak wcześniej przed galą, o ile dni wcześniej przed galą wybierasz się do Paryża, żeby tam pobyć na miejscu, troszkę zobaczyć też może tego miasta.
Znaczy, miasta raczej nie będziemy zwiedzać, chociaż Paryż jest pięknym miastem, aczkolwiek może dziś już nie tak koniecznie pięknym, jak uchodził. W każdym razie na pewno jest to duży plus, że nie ma tego okresu aklimatyzacji, więc wszystkie kwestie logistyczne, organizacyjne są znacznie prostsze niż w przypadku na przykład wyjazdu do Las Vegas. I wyjeżdżamy 2 września we wtorek, więc na kilka dni przed walką.
Ty jesteś zawodnikiem, który dużo tych kilogramów zostawia na koniec, bo zwykle wyglądasz na zawodnika takiego, który troszkę więcej waży w tym okresie, powiedzmy, przygotowawczym i na roztrenowaniu niż ta kategoria średnia 84 kg.
Ja uważam, że nie zbijam jak na obecne warunki jakoś mnóstwa kilogramów, to jest to około 10 kilogramów. Na ostatnią chwilę zostawiam sobie, tak uważam, połowę z tego mniej więcej. Raczej staram się trzymać dietę skrupulatnie, gdzieś schodzić systematycznie z tą wagą.
W dniu walki ciężko powiedzieć, jaka jest dokładnie waga, ale na pewno ponad też 90 kg.
W Czechach było na pewno łatwiej, kiedy walczyłeś w oktagonie, no o Fenie już nie wspominam, natomiast teraz dobra okazja dla twoich kibiców też, żeby wybrać się, zobaczyć, bo oczywiście logistycznie też łatwiejsze niż wylot do Stanów Zjednoczonych. Liczysz na to wsparcie mocne, dostajesz takie sygnały, że tych kibiców faktycznie we Francji, w Paryżu sporo się może pojawić, żeby cię wspierać?
Tak, jest dużo chętnych właśnie znajomych, którzy chcą się wybrać, korzystając z okazji, że gala jest w Europie, we Francji, to jest około 2 godzin lotu samolotem, więc myślę, że na pewno grono kibiców wybierze się czy z Bielska Białej, czy z Warszawy właśnie.
Trójka Polaków, tak jak wspomniałeś, ty, Marcin Tybura i Robert Ruchała. Cieszy chyba ten polski zaciąg też, bo teraz i Czarek Oleksiejczuk i Iwo Baraniewski też w Dana White Contender Series mają szansę otrzymać kontrakt z największą organizacją MMA na świecie i to chyba pokazuje, że ta polska siła jednak nie ustaje i cały czas mamy zawodników, którzy do tego topu światowego mogą się przebijać.
Zdecydowanie w Polsce MMA się rozwija bardzo mocno, właśnie co widać po angażach kolejnych Polaków. Bardzo mocno trzymam kciuki za chłopaków. Mam nadzieję, że dołączą niedługo do organizacji i wygrają w kontenderze. No i tym bardziej cieszę się też, że jest dwójka Polaków, czego nie było już od bardzo dawna na tej samej karcie, bo na pewno będzie raźniej i będzie też większe wsparcie między nami.
Dobijając już powolutku do brzegu, bo za chwilę też trening. Robert, tak jak powiedziałem na początku, ty jesteś zawodnikiem UFC prawdopodobnie już 2 lata, albo zbliża się ten okres dwuletni. Ty masz z tyłu głowy, biorąc pod uwagę to, że pierwszy pojedynek przegrany, teraz ważna walka z Tavaresem, że to jest taka walka o być albo nie być, czy kompletnie tak do tego nie podchodzisz?
Nie, nie nakładam sobie takiej presji, skupiam się na najbliższym pojedynku. Ciężko pracuję, zrobię wszystko, żeby wygrać i pokazać się z jak najlepszej strony. Myślę, że to jest dla mnie duża szansa, ale nie wybiegam do przodu, co będzie po walce. Interesuje mnie 6 września na tą chwilę.
Pokonanie Tavaresa, tak jak wspomniałeś, to jest byłaby bardzo duża sprawa. Natomiast jeśli wygrałbyś to bezkontuzyjnie, szybko, ty planujesz jeszcze w tym roku zrobić jedną walkę? Chciałbyś zrobić jeszcze jedną walkę, czy będziesz zadowolony z tego, że w ogóle w tym roku udało się wrócić?
Nie wykluczam takiej opcji. Generalnie po powrocie do zdrowia i wznowienia treningów to mam takie założenie, że chciałbym być aktywny w oktagonie i nadrobić po prostu ten czas, przez który mnie nie było do tej pory.
A to kolano, operacja, to wiadomo, różnie zawodnicy po takich zabiegach się czują. Jak rozumiem, rekonstrukcja, tak? Więzadła, czy?
Nie, to nie była akurat rekonstrukcja, to była łąkotka.
Okej, w porządku. I możesz powiedzieć, że jest lepiej niż przed zabiegiem, albo że jest na tyle dobrze, że nie czujesz żadnego dyskomfortu, czy gdzieś tam jednak z tyłu głowy jest taka blokada psychiczna, o której często zawodnicy mówią, że są momenty, kiedy jednak myślą o tym, żeby tam się nic nie wydarzyło.
Nie, nie ma takiej blokady, szczególnie, że ja w swojej karierze, szczególnie na początku miałem tych kontuzji sporo, to była moja 8. operacja tak naprawdę i po każdej wracałem silniejszy, podobnie jest z tą nogą, ona jest zdecydowanie w lepszej dyspozycji niż była przed zabiegiem, więc traktuję to jako coś, co mnie tylko wzmacnia i wrócę w zdecydowanie lepszej formie niż przed kontuzją.
Robert, to kończąc, będziemy jeszcze mieli okazję przed samą galą w Paryżu na pewno porozmawiać, więc też przegadamy sobie ten okres pewnie przygotowawczy, który teraz w pełni. Wymarzony scenariusz na koniec walki z Bradem Tavaresem. 15-minutowa wojna, twoja ręka uniesiona do góry, czy raczej szybkie, szybkie skończenie? Jak ty sobie ten pojedynek wizualizujesz?
Wymarzony scenariusz to oczywiście zwycięstwo przez nokaut. Nie nastawiam się, kiedy by to miało być, ale zwycięstwo przez nokaut, no i najlepiej bonus za występ wieczoru.
Tego ci życzę. Bardzo ci dziękuję za czas, który poświęciłeś na to, żeby z nami porozmawiać. Niespełna już miesiąc do gali UFC w Paryżu, która 6 września. Ze mną był Robert Bryczek, jeden z bohaterów tego wydarzenia. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję za wywiad, pozdrawiam kibiców i trzymajcie kciuki za Polaków w Paryżu.